O. Witam Was w moim pierwszym odcinku. Pierwszy raz nagrywam na tym. Pewnie mam, miałem jeszcze jeden, ale ten. Może zmienić nazwę na YouTubie, jak chcę nazwać Cieniek Nacy. E, to jest moja pierwsza, to jest mój pierwszy film, więc ja totalnie nie wiem. Totalnie nie ogarniam. E, ale więc dzisiaj w tym pierwszym odcinku będę grał dzisiaj na Hypixelu. Nie wiem. Nie wiem, jak to będzie. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Jak mi się uda, to liczcie na mnie, jeśli ktoś to w ogóle ogląda. Nie, nie wiem, co naprawdę gadać, bo ja pierwszy raz nagrywam, przypominam, totalnie nie wiem, co mam mówić. Bo jestem zestresowany. Ale dobra, postaram się więcej mówić. O, więc tutaj gramy. <laughs> um, mam nadzieję, że wam się spodoba kanał. Będę na pewno często grał Minecrafta. Pojawią się jeszcze u mnie gry takie jak Friday Night Funkin'. Um, co tam może jeszcze być? Na razie nie wiem, bo to był mój pierwszy film, bo dopiero teraz ogarnąłem, że w takim jednym programie mogę nagrywać. Mam, mam taki program, który miałem już od razu w komputerze od razu. Więc sobie po prostu teraz nagrywam. Mam nadzieję, że mój kanał wam się bardzo spodoba i że będziecie subować, lajkować. Bo to, że mam mało subów, bo to jest w sumie pierwszy film, to wiadomo, przecież Wiadomo, że każdy youtuber ma na początek zero subów. A ja, a ja właśnie jestem początkowym youtuberem, więc wiadomo, że ja mam zero subów. Więc e, nie przejmujcie się tym, że mam ich mało. Każdy youtuber po to staje się popularny, na przykład ma pota, czasami nawet niektórzy mają po ileś tam milionów, ale ja na pewno tyle nie osiągnę, skoro jestem początkowy, myślę, że będę miał tyle dopiero za jakieś dwa lata. A więc no. O! Okej. Okay. Coś kupić. Chciałem tylko powiedzieć, że ja mam jeszcze coś takiego, że mogę sobie ustawić budowanie na scrolla. Powiedzcie mi, czy mam to zrobić. Sobie to ustawić, czy lepiej tego nie robić. Napiszcie, jak oczywiście uda mi się ten film jakkolwiek zrobić albo zmontować, nie wiem. Bo jeszcze nie ma żadnego programu do montowania, więc ja nie wiem, czy on zadziała, ten film do przesłania, bo jak, jak najwyżej zadziała i to słyszycie, to na moim poprzednim programie w ogóle nic nie chciało się przetwarzać. Nie chciałem przetwarzać filmów, przez co w ogóle nikt mnie nie widział. Mam ich całkiem dużo, mam ich. Yy, I właśnie ich nie mam, więc w sumie to nie jest moja pierwsza nagrywka, ale robię na innym programie, więc zawsze może się udać tym razem. Nie wiem. No, muszę teraz trochę o grze mówić, bo tak teraz mówię tylko ciągle o sobie coś. A nie wiem, co <laughs> mówić o grze teraz, bo na razie nie mam zbyt dużo do powiedzenia. Mam nadzieję, że w następnych filmach będę trochę więcej gadał. No, um, aha, jestem jedyną osobą z łóżkiem. Przepraszam, że sobie ktoś znowu tam na Discordzie pisze, i, a jak ktoś dzwoni, to chyba muszę od początku nagrywać. Bo niezbyt bardzo ten, ten co do montowania ogarniam. Zobaczymy. A to jest sobie... A, on wyszedł? A, was killed. Czyli może zielony jest u siebie, to ja go zniszczę. Bo ja mam jeszcze ten.
Co jest? Ej, przyznajcie, że to cheater. Bo niemożliwe. Albo lager, bo u niego obstawiam, że stałem w miejscu, albo cheater, bo ma killaurę. Tego nikt nie wie. Kto cheatuje, a kto nie. Znaczy w sumie czasami wiadomo. Ale już nie będę jego na start zgłaszał, bo tak czasami robią takie nuby, że tylko ich zabiję i już od razu zgłaszają. Są tylko nuby, pamiętajcie. Bo nie umieją grać. Trzeba najpierw dostać więcej dowodów. Trzeba na przykład kilka razy sprawdzić. Musi was zabić na przykład taki z killaurą, sprawdzić i wtedy dopiero dowiecie się, to na pewno ma killaurę. Może to było wtedy wasze debilstwo, a nie jego cheaty. O! Wygrałem? Nie. Już myślałem, tak coś się tam wyświetliło i myślałem, że wygrałem, nie? A to tylko chyba tam jakiś level up. No spróbujmy go zniszczyć. Mam żelazną zbroję. Mam ochronę dwójkę, może uda mi się go zniszczyć łatwo. Pewnie obstawiam, że w ogóle mnie nie będzie słychać, bo kurde mam laptopa w innym miejscu postawionego. Więc pewnie mnie nawet nie słyszycie i będę musiał to od początku nagrywać, ja pier. Albo może jakieś tam ogarnę do montowania. Wezmę głośniejsze. Nie no, lager. Albo cheater? Nie wiem, ale przynajmniej teraz o wiele wolniej mnie bije. Ale jego da się zabić po prostu z jakiegoś powodu. Nie mogłem go uderzyć. A pisałem, że lager. sto procent lager, więc... Jak cheater, to najwyżej mi napiszcie. Ja nie będę od razu jego wyzywał od cheaterów. Więc na, najwyżej napiszcie w komentarzu. Zobaczymy, jak to będzie. Przepraszam, nie wiem, czy coś słyszeliście. Pewnie tego nie słyszeliście, bo ja to powiedziałem bardzo cicho. Mówiłem, że mikrofon też mam cichy. Uuu. Kurwa. Dobra, ale dostałem pięć H P, więc mogę jeszcze go zabić jakoś.
A muszę szybko reagować. Bardzo szybko. Może jeszcze zdążę. No na razie coś tam zbiera, bo ciągle stoi na generatorze i jest w bazie. A wiecie, może tutaj mam pięć, jeszcze chyba jeden i będę mógł sobie kupić prota trójkę, a jak jest za osiem, to jestem debilem. Ale no, <laughs> ale chyba jest za osiem, ja pamiętam. Prawdopodobnie za osiem. Haha, on już mnie tu widzi, jak idę. Idę po jego dupsko. Przepraszam, ale naprawdę w tą dziurę musiałem wpaść. Ja nie wierzę. No ale zniszczę go z tego. A tutaj jeszcze mi leży. Dobra, kupujemy to. Kupujemy to, to wsadzamy tu, to tu i lecimy. O, żeby gdzieś na most wszedł, bo ja tam widziałem, że on, on już się prawdopodobnie przygotowywał do wyjścia z bazy. A jakby gdzieś mi po moście biegał, to bym mu fireballa pod ryja strzelił. Może bym to wygrał, bo całkiem ciężko z nim jest. Albo po prostu ma lagi, nie? I u niego... Ja st- u, u mnie to on się po prostu rusza, a u niego to ja... No i S. No i kur. <laughs> Dobra. Nie chcę robić za długiego filmu, więc ja się z wami żegnam. Dziękuję za obejrzenie. Jeśli oczywiście zadziała, nie wiem, nie jestem pewien. Na razie teraz żegnam.